Jak byś ocenił to spotkanie? Bo z jednej strony tak ja mam trochę niedosytu, ale tak do 80. minuty, bo później biorąc pod uwagę sytuacje, które miał Radecki i interwencję Ksawiera Dziekońskiego, no to z drugiej strony cieszę się, że przynajmniej ten jeden punkt uratowaliście. Jaka jest twoja ocena tego spotkania?
Z perspektywy meczu bardzo podobnie, bo gdzieś na początku my kreowaliśmy tę sytuację, prowadziliśmy grę, ale w końcówce no, mieliśmy trochę szczęścia, Ksawier nam pomógł i w sumie wydaje mi się, że ten remis jest dosyć sprawiedliwy.
Nie masz wrażenia, że jeżeli chodzi o kreację sytuacji pod bramką, a może inaczej, tworzenia akcji pod bramką, mieliście oczywiście więcej, ale brakowało finalizacji, a jednak groźniejsze strzały oddała Puszcza?
No gdzieś tak, trochę brakuje nam spokoju w tym decydującym momencie i trochę takiego wyrafinowania, ale wydaje mi się, z meczu na mecz wygląda to coraz lepiej i tworzymy sobie więcej sytuacji i mam nadzieję, że następne sytuacje skończą się golami.
Jacek Zieliński powiedział, że to był najlepszy mecz Korony Kielce w tej rundzie jesiennej, w tym nowym sezonie i chyba trudno się z tym nie zgodzić.
Wydaje mi się, że tak, stworzyliśmy sporo sytuacji, mogliśmy je zamienić na gole i mówię, też jest dosyć ważne i istotne to, że w końcu zagraliśmy na zero z tyłu.
Dokładnie, pierwszy mecz na 0 z tyłu, choć z drugiej strony to jest czwarty bodaj mecz, w którym gola nie strzelacie. Natomiast przed wami przerwa reprezentacyjna i chyba po trzech meczach z rzędu bez porażki spokojniejsze będą te głowy przez te 2 tygodnie do następnego meczu.
Tak, mamy 2 tygodnie, żeby się przygotować i podszlifować rzeczy, nad którymi chcemy popracować i za 2 tygodnie zgarnąć 3 punkty.
Miłosz Trojak, kapitan Korony Kielce. Jakie uczucia ci towarzyszą po tym meczu? Niedosyt czy zadowolenie z jednego punktu, powiedz?
Nie, zdecydowanie niedosyt, bo wydaje mi się z meczu, że to był nasz najlepszy mecz w tym sezonie. Do 80 minuty wydaje mi się, że kontrolowaliśmy całkowicie ten mecz. Mieliśmy mnóstwo, może nie sytuacji, ale takich przedsytuacji, gdzie zabrakło tego ostatniego podania. Widać, że ta drużyna robi progres. Na pewno możemy się cieszyć z tego, że pierwszy raz było 0 z tyłu, bo wcześniej to się nam nie udawało, ale na pewno jest niedosyt. W szatni jest rozgoryczenie, bo czuliśmy z meczu, że możemy wygrać, a wiemy, jak ważne są dla nas punkty.
Tylko Miłosz, biorąc pod uwagę Abramowicza z 13 minuty, a później Radeckiego z 80 bodaj trzeciej i dziewiątej albo drugiej i ósmej, no to Ksawier Dziekoński tylko obronił wam skórę.
No tak, tak jak mówię, poza tą sytuacją z 13 minuty, to wydaje mi się, że do 80 minuty nie było żadnej klarownej sytuacji Puszczy. Wiedzieliśmy, że Puszcza ma te stałe fragmenty, te auty.
No tak jak mówię, na pewno nie jesteśmy zadowoleni z tego. Gdzieś może na koniec ten punkt będzie dla nas bardzo ważny, ale na pewno mnie cieszy postawa chłopaków, bo taką Koronę chciałem oglądać codziennie, grającą w piłkę, wiedzącą, co chce robić na boisku. Fajnie to wygląda, że gramy od tyłu, dużo jest takich podań do napastników, dużo jest gry kombinacyjnej. Myślę, że teraz mam 2 tygodnie, żeby ciężko popracować, jeszcze te detale doszkolić i myślę, że Korona naprawdę będzie bardzo dobrym zespołem.